Brad Pitt świętował czternaście urodziny swojej córki, Shiloh. Ojciec jest z niej wyjątkowo dumny. Jak donoszą amerykańskie media, urodziny były prawdziwą niespodzianką dla Shiloh. Jak się okazuje, nie świętowali oni tego wyjątkowego dnia tylko we dwoje. Brad Pitt dwudziestego siódmego maja świętował skończenie czternastu roku życia przez jego córkę Shiloh. Dziewczynka jest owocem miłości Pitta z Angeliną Jolie. Jak donoszą amerykańskie media, byli małżonkowie żyją w naprawdę dobrych relacjach. Kilka tygodni temu sąd ustalił zasady prawa do opieki nad dziećmi Brangeliny, bo tak media nazywają to, byłe już, małżeństwo. Gdy zamknięto już wszystkie sprawy formalne, dawni małżonkowie mogli odetchnąć z ulgą. Wszystko wskazuje na to, że relacje między nimi są najlepsze od momentu rozstania. Jest to świetna wiadomość przede wszystkim dla dzieci, które ostatnie cztery lata musiały zmagać się z wieloma trudnymi chwilami. Jak dowiadujemy się z portalu Entertainment Tonight, czternastolatka świętowała swoje urodziny w towarzystwie zarówno mamy, jak i taty. Jest to naprawdę niesamowita wiadomość dla wspólnych dzieci pary. Córka nie kryła radości ze świętowania z obojgiem rodziców. Wymieniony wyżej portal, cytowany przez Eskę podaje, Shiloh jest blisko z obojgiem rodziców. Wszystkie dzieci nie mogły doczekać się jej urodzin i planowały świętowanie z urodzinowym tortem. Brad jest dumny z tego, kim stała się Shiloh. Podoba mu się, że zawsze jest wierna sobie i jest dobra dla swoich braci i sióstr. Dzisiaj grzeje dwukropek jeden. dwa. Uważamy, że decyzja o pogodzeniu się i wspólnym świętowaniu, jaką podjęli Brad Pitt i Angelina Jolie, świadczy o ich miłości do dzieci oraz trosce.
Mimo że para jest po rozwodzie, to wiele wskazuje na to, że uda im się utrzymać przyjacielskie relacje. Źródło: S K P L.